Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z tej strony oczywiście Damian Chen, a to są Chiny Południowe. A tak dokładniej to znajdujemy się w mieszkaniu, które wynajmowałem tutaj na południu Chin w mieście Zhongshan przez ostatnie dwa lata. Wpadłem na chwilkę, aby nagrać to mieszkanie i pokażę Wam w jednym z kolejnych odcinków porównanie typowo chińskiego mieszkania z naszym mieszkaniem, mieszkaniem, które wykończył Polak. Proszę Państwa, znany doskonale w całej Polsce stand-uper Rafał Pacześ, który pochodzi z mojego miasta Łodzi, spopularyzował w pewnym momencie hasło jebać biedę. Humorystyczne hasło. Mojemu życiu od prawie trzech lat przysługuje głęboka myśl, którą się kieruję w tym życiu, a brzmi ona jebać pandemię, jebać COVID. I tak oczywiście na samym początku byłem przerażony jak każdy, który nie, nie rozumiał tego zagrożenia. Tak? Wszyscy się baliśmy o życie, ale to trwało przez trzy miesiące plus minus, kiedy rzeczywiście, może nawet mniej niż trzy miesiące, kiedy wszyscy byliśmy przerażeni i nie wiedzieliśmy, z czym mamy do czynienia. Jeżeli zostaliście moimi patronami lub jesteście członkami grupy na Facebooku, to zostawcie teraz łapkę w górę i przeskoczcie na materiał, który udostępniłem jednocześnie na tych kanałach, tak? Czyli na stronie Patronite i na grupie zamkniętej w Facebooku. Będzie to bowiem identyczny materiał z tym, z tym, że rozbudowany o dodatki, które, po pierwsze dodatki, które nie wypada mi publicznie udostępniać na YouTube. Po drugie, no, rozbudowany o moje własne poglądy, o to, jak ja postrzegam aktualną sytuację w Chinach. Tutaj w materiale publicznym będzie to nieco ograniczone. Kochani, w Chinach dziś odbywa się rzeź covidowa. To nie jest kolejna fala zarażeń. To jest mega tsunami. To wygląda tak, jakby ktoś puścił bombkę taką a la atom, tylko właśnie covidową w Chinach i z dnia na dzień niemalże całe Chiny od tak położyły się z ciężką gorączką do łóżka. Nie do końca potrafię to wyjaśnić, ponieważ większość osób dookoła mówi mi, że przeżyli największy koszmar w swoim życiu. Yy, zwijali się z bólu, szczególnie w pierwszą noc. Yy, słuchajcie, odpalacie telefon komórkowy i widzicie od razu dzieci chore, z gorączką, płaczące, leczą ją na, leczą je na różne sposoby, starców, którzy już niemalże umierają. Po prostu Jedna wielka rzeź. Ja zaraz Wam powiem, zdradzę też to, ponieważ przeszedłem tą chorobę parę dni temu i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli to, co przeszedłem, a była to nowość, coś, coś innego zupełnie, ale jeżeli to był COVID, to ja poproszę kowida rok w rok, zamiast anginy, która najczęściej mnie dopada na zimę, zamiast przeziębienia, które mnie sponiewiera przez minimum tydzień. Ale co najciekawsze, chiński rząd chwali się przez cały czas, głośno krzycząc na konferencji, że Chiny zwyciężyły, dlatego że Chiny, porównując do reszty świata, mają najniższy wskaźnik śmiertelności na COVID. I tutaj na przykład właśnie wjeżdża y, materiał dla patronów. Jeszcze inna ciekawostka i uważam, że akurat tutaj bardzo słusznie podchodzą do sprawy. Y, zaznaczają, że dane, które oni podają, to nie jest tak, że oni ładują wszystkich chorych do jednego worka na COVID, tak jak to było w Polsce i w innych krajach na świecie. Że ktoś y, zmarł na nowotwór, czy też no, miał inną ciężką, przewlekłą chorobę. I akurat tak wyszło, że test na COVID wykazał, że był pozytywny, wykazał, że ta osoba miała kowida, to nie oznacza, że ta osoba zmarła na kowida, ale zmarła z kowidem. I to uważam, że jest akurat słuszne podejście. Miasta w Chinach, szczególnie duże miasta, ale nawet u mnie to małe trzymilionowe Zhongshan, był taki okres ponad tygodnia, że miasto spustoszało. Restauracje, knajpy, jakieś kosmetyczki, inne serwisy, wszystko było pozamykane. To tak wyglądało, jakby w mieście wprowadzono lockdown. Ale nie. No, całe Chiny się otworzyły, już nie ma obostrzeń. Ludzie po prostu zachorowali, zamknęli się w domach, yy, nastała cisza w mieście. Knajpy, sklepy, to wszystko było pozamykane, ponieważ nie było już zdrowej obsługi. To ja czegoś takiego przez całe trzy lata pandemii w Chinach, no nie, widziałem na samym początku, ale to wtedy to państwo pozamykało wszystko. W mojej branży wszystko się pomieszało. Słuchajcie, yy, dochodziło już do takich absurdów, że towar był gotowy do nadania, a nie było kierowcy zdrowego, który mógłby przyjechać i odebrać kontener. Yy, fabryki stanęły. Stanęły, bo ludzie chorzy są, leżą w domach. Yy, stanęły, bo nie mają części, nie mają podzespołów. Dlaczego? Dlatego, że dostawca, supplier, dostawca podzespołów też leży w łóżku.
Problemy były w portach w pewnym momencie z obsługą. Wszyscy, wszyscy położyli się, całe Chiny się położyły do łóżka na gorączkę. Słuchajcie, takie prozaicznie proste rzeczy, jak na przykład wysłanie paczki, to był w pewnym momencie ogromny problem. Ja y, nakupowałem trochę różnych rzeczy do nowego mieszkania oraz na Wigilię, y, przez internet, tak? No i jak normalnie czekacie na paczkę dwa, góra trzy dni, no to tutaj czekam tydzień, czekam drugi tydzień, patrzę w pewnym momencie, część z tych paczek w ogóle została zawrócona do nadawcy. Okazało się, że yy, po prostu niektóre punkty tam po drodze, takie jak to nazwać, no, transfery, przeładunku punkty, <clears throat> były tak załadowane paczkami w pewnym momencie, że oni nie byli w stanie to ogarnąć i wszystko, co nowego, co nowe przyjeżdżało, oni to zawracali z powrotem do nadawcy. Yy, ciężko wysłać, nawet, nawet teraz jest ciężko wysłać paczkę, trzeba czekać Bóg wie ile, aby kurier łaskawie przyszedł. Najczęściej dyszący kurier. Mówiłem już chyba w poprzednim króciutkim, nie odcinku, tylko takim komunikacie. Mam dobrego przyjaciela, który pracuje w państwowym zakładzie w Chinach. pięćdziesiąt cztery tysiące ludzi zatrudniają do pracy w tym zakładzie. I słuchajcie, z niemalże z dnia na dzień położyło się do łóżka czterdzieści siedem tysięcy ludzi. To on mówi, że bo to jest kawał wielkiego, silnego chłopa, tak? I on po prostu od samego obserwowania tego, co się działo dookoła, yy, sam się rozchorował. Bo to, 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 to było przerażające. I słuchajcie, to nie jest tylko tak, że dopada wyłącznie Chińczyków. Nie, cudzoziemcy tak samo chorują. Niedawno była Wigilia organizowana w kantonie. Podobno fantastyczne przyjęcie. Bardzo chciałem pojechać, jeszcze tam coś potwierdzałem dzień wcześniej, a mówiłem, jaki jest wiek mojego dziecka, bo pytali. W każdym razie no miałem pojechać, ale żona mi zrobiła dzień wcześniej aferę, że w kantonie, do kantonu zabierzesz Henia, tam jest szczyt zachorowań teraz. No i doszedłem do wniosku, jak to kolega Maurycy mówi, czasami lepiej mieć spokój niż rację. Logicznie myśląc, dziecko, które codziennie chodzi do przedszkola, ma kontakt z dużą ilością ludzi. Ja biegam wszędzie bez maski. Tak samo dziecku nie zakładam żadnej maski. Chodzimy, chodziliśmy do domu handlowego, chodziliśmy na plac zabaw, tak?
Jaka byłaby różnica, tak? Co, co, co by było takiego groźniejszego, bardziej niebezpiecznego właśnie w tym przyjęciu? Ale okazało się, że wszyscy przynajmniej, których ja znam, którzy uczestniczyli w tej Wigilii, w ciągu dwóch dni po Wigilii rozłożyli się. Teraz już ucichło, ale słuchajcie, przez ponad tydzień, dzień w dzień od rana do wieczora słyszałem sygnał karetki. Nie wiem dlaczego jeżdżą na sygnale, kiedy tego sygnału nie potrzeba, no ale tak było. Mało tego, jeszcze z takich, no troszeczkę wydaje się czegoś nieco innego, nowe, no, nowość, tak? To jest kaszel wszechobecny. Stajecie na balkonie i z każdej strony przez cały czas słychać, że ktoś gdzieś kaszle. Przeprowadziliśmy się osiemnastego grudnia. Ekipa od przeprowadzki dyszała. Później zadzwoniłem po mistrza do baterię, potrzebował zamontować nową w łazience. Straszny miał kaszel. Przyszła ekipa naprawić klimatyzację, bo nam ogrzewanie w klimie siadło. Też dyszeli. Po prostu wszędzie ludzie kaszlą. Ja już miałem taki moment, że nie znałem już nikogo zdrowego w najbliższym moim otoczeniu. E, lub kogoś, kto no, ozdrowiał, tak, przeszedł, przeszedł już tą chorobę. Nawet moi teściowie. Nie pamiętam, kiedy teściowa chorowała. Teściu może gdzieś tam kiedyś ciągnął nosem, ale też, yy, wiecie, dawny żołnierz, no, twardy facet. Nagle teściowa i teściu razem czterdzieści stopni gorączka. Teściowa przez ponad tydzień nie mogła nic mówić w ogóle. Teściu się w miarę szybko pozbierał. No i w końcu też mówiłem Wam w poprzednim odcinku, że również trafiło na moją żonę. Na początku bolały ją plecy, to posmarowałem jej fastum, miałem z Polski. Nie wiem dlaczego w Chinach nie ma za dużo takich właśnie yy, kremów, jakichś past na yy, bóle mięśni. Dlatego zawsze jak jestem w Polsce, to kupuję tego typu wynalazki. E, posmarowałem jej plecy i jakoś jej to przeszło, ale dnia następnego już wszystkie stawy, wszystkie możliwe stawy ją bolały. No to mówię, no to nie, przecież nie będę teraz kąpał w tym fastum, tylko znalazłem jej ibuprom czy jakieś tam inne tabletki przeciwbólowe. No i pierwsza noc książkowo trzydzieści dziewięć czterdzieści stopni. Później jak już ta gorączka zeszła, dnia następnego była lekka gorączka czterdzieści siedem, to się ciągnęła przez jakieś dwa dni. Katar, kaszel, gardło, nie mogła mówić tak samo jak teściowa.
I tak trzy cztery dni ją dość mocno trzymało. No i później przeszło, no nadal teraz ciągnie się za nią kaszel niestety. Ale już czuje się dobrze. Natalia, jak już odzyskała głos, jedną z pierwszych rzeczy, którą mi powiedziała, to: mężu kochany, ty mi jeszcze raz powiedz, że COVID to jest żart. Że to nie jest nic groźnego, to ja cię strzelę. No i strzeliła mnie. No cóż, no ostrzegała. <laughs> To jest już ciężka dyskusja. Wiele osób, nawet Polacy, którzy, nawet wykształceni Polacy, którzy mieszkają w Chinach, których ja szanuję, uwielbiam, moi koledzy, koleżanki, którzy też oglądają mój kanał i nawet w niektórych tutaj aspektach związanych z kowidem zgadzali się ze mną, teraz mówią, że powinienem to wszystko odszczekać. No nie! No nie, sorki, ale jednak nie. Ja się tej paranoi nie dam poddać. Nie poddam się temu. <laughs> Słuchajcie, o mnie i o moim synu już krążyły, szczególnie wśród naszej tutaj rodziny, legendy, że my jesteśmy jacyś super odporni i, i, i silni i to wszystko to jest to polskie D N A. Także Henio oczywiście jest y, y, hybrydą, tak, mieszańcem, ale on otrzymał to moje D N A i dlatego on też jest silny i zdrowy. Dlaczego? No dlatego, że wszyscy byli chorzy. Yy, kuzynostwo, wujkowie, babcie, dziadkowie, z masę rodziny yy, u nas tutaj po stronie chińskiej. Wszyscy byli chorzy i nawet moja żona już brała i ciężka, ciężko chora leżała w łóżku, a my radośni, tak? Syn bez maski przez cały czas biegał. Ja walczyłem w przedszkolu, dwa razy z przedszkolem się kłóciłem, bo chcieli wymusić na mnie, abyśmy założyli maskę dziecku. Szczególnie jak były kiedyś nagle jakieś tam ogniska zachorowań, a teraz to już w ogóle panie, wszyscy umierają dookoła, a pan maski nie chce dziecku założyć. Sytuacja była taka, że w przedszkolu u niego dziewięćdziesiąt procent wyniosło dzieciaków. Pamiętam, odbierałem ostatnio, jak jeszcze był zdrowy, to zaraz do tego przejdziemy, jak odbierałem dziecko z przedszkola, wcześniej przyszedłem, patrzę, a z czterech nauczycielek została jedna.
I z prawie trzydziestu maluszków w grupie została trójka razem z Heniem, z czego pozostała dwójka zamaskowana i katar, jakiś kaszel, ale jeszcze chodzą do przedszkola. Nauczycielka nie chciała ze mną rozmawiać, nic mówić, bo no jak coś tam powiedziała z dwa słowa, to ja słyszałem, że ma rozwalone gardło, czyli też prawdopodobnie była chora. A Henio, Henio bez maski, jakieś, nie wiem, dziecko Supermana, biega sobie radosne, klocki sobie tam bierze i buduje zamek z klocków, składa. I pa-, też patrzyli już na nasze dziecko, co tu się dzieje? W mediach, rząd, lekarze, wszyscy, wielki Zhong Nanshan, czyli taki Bóg teraz tutaj, który nas chroni, lekarz wyznaczony przez władzę do walki z kowidem, mówi, że maskę trzeba założyć dla bezpieczeństwa, a ten mały bąbel biega radosny i bez maski, nie chory, żadnej infekcji, nawet kataru nie miał. Ja też, ja... Ja właściwie tak gdzieś od majówki, kiedyś pamiętam, się zrobiło gorąco w dwa tysiące dwudziestym roku, zdjąłem maskę i mówię, chrzanię to, tak? Jebać pandemię. I nie chodziłem w masce, nie chodziłem przez prawie te trzy lata w masce. Biegałem po fabrykach bez maski, biegałem w pociągami. Ostatnio przez ponad dwa tygodnie jeździłem, nie wiem, z pięć tysięcy kilometrów zrobiłem tylko tutaj po naszej prowincji Guangdong. W, byłem w dalszych, w dalej położonych fabrykach, gdzie no samochodem byśmy jechali ponad cztery pięć godzin, mimo że to samo województwo, ale do tego wtedy się w pociąg wsiadało. W pociągu setki ludzi, wiecie, to i to wszystko jest otwarte w, w pociągach chińskich. I ja, ja z maską tutaj na brodzie, tak, no bo ja muszę oddychać. I, i nic mnie, nic mnie nie chwytało, tak? Nic mnie nie brało. Ale niestety muszę przyznać, że jednak nie jesteśmy supermenami. Mój syn dostał gorączkę w jakieś dwa dni po opublikowaniu ostatniego filmu na kanale. trzydzieści dziewięć stopni w nocy, dwie noce bardzo podobne, trzydzieści osiem z kawałkiem, trzydzieści dziewięć nawet z kawałkiem. To trzydzieści dziewięć z kawałkiem to było pierwszej nocy. Eee, no, na początku miał chyba pierwszego dnia dość intensywny katar. Ten katar mu też wyjątkowo szybko w końcu przeszedł. Eee, nie było kaszlu, nie było kichania, no, nie było apetytu na to. Wiadomo, że jak jest gorączka, to człowiek dorosły czy dziecko nie ma apetytu. Suplementowałem siebie i jego to już od dawna, szczególnie zimą, ale często mu daję, bo jak zaczął chodzić do przedszkola, to chciałem mu podnosić odporność. Witaminę C, witaminę D.
Jak była wysoka gorączka, to plaster taki chłodzący na czoło przylepiłem mu w nocy i zastosowaliśmy jeszcze chińskie ziółka w plastrze. To taki produkt importowy jednej naszej klientki, jej własny przepis na przeziębienie. Tam chyba nie ma nic na zbijanie gorączki, nie jestem pewien. Na pewno nie ma jakiejś chemii zachodniej, jakiejś farmakologii. No i jak on się wygrzebał, niestety również dopadło mnie. Podejrzewam, że wynikało to z osłabienia. Ja miałem dwie noce zarwane, co półtorej godziny budziłem się, żeby sprawdzić jemu temperaturę. Więc byłem niewyspany, osłabiony i w końcu mnie również dopadło. Też pierwsza noc, wieczorem się zaczęło, pierwsza noc trzydzieści dziewięć stopni. No i jak to w gorączce, ból głowy. To nie jest nic nadzwyczajnego. Ludzie mówią, że no, COVID to jest, przede wszystkim zaczyna się od wielkiej migreny. No, macie, jak macie gorączkę, to najczęściej macie też migrenę. No nie migrena, migrena to jest osobna choroba, po prostu macie ból głowy. Co może takiego wyjątkowo specjalnego, innego niż wcześniej doświadczałem z, przechodząc przeziębienie? Miałem bardzo silny yy, skurcz w barku, tutaj w tym miejscu. Nie wiem dlaczego, nie chciał ustąpić. Yy, nigdy nie miałem skurczy w tym miejscu, yy, ale ja podejrzewam, że to może nawet nie, nie wynikało z samej choroby, albo z tego, że wylądowałem yy, na niewygodnym łóżku. Yy, myślę, że ja bym tutaj się bardziej doszukiwał yy, jakichś rzeczywistych przyczyn, ale no tak jak mówiłem wcześniej, wiele osób jednak narzeka na bóle mięśni, na bóle stawów. No ja czegoś takiego nie doświadczyłem. Skurcze mnie łapały. Naprawdę skurcz w barku to był potworny. Także jedna noc trzydzieści dziewięć stopni. Y, oczywiście, no jak to w gorączce, y, wypociłem. Y, sprawdzałem tą temperaturę, żeby też nie, nie przebiło czterdziestu stopni. Y, ale nic nie brałem na zbicie gorączki. Nie, nie, nie miałem tak, aż tak wysokiej. Y, dzień następny trzydzieści siedem stopni, duże osłabienie przez cały dzień. Następna noc kompletnie nieprzespana. Nie wiem dlaczego, jakby ktoś mi wyłączył funkcję spania. Chciałem iść spać, zgaszone światło, zmęczony, chcę usnąć. Całą noc nie mogłem zmrużyć oka. No i po tych dwóch nocach już było naprawdę z górki. Miałem chyba też takie lekko uszkodzone gardło, ale słuchajcie, no szybko mi to przeszło. No jakieś dwa dni czułem, że tam coś się zbiera, ale yy, przeszło.
I coś chciałem jeszcze powiedzieć. Aha, wiem, co chciałem powiedzieć, coś takiego troszeczkę innego, czego wcześniej nigdy nie doświadczyłem. Nie wiem czemu i tego też nie słyszałem od kogokolwiek innego. Zawsze jak kicham, nie jak kaszlę, <coughs> nie, nie, tylko jak kichnę, to nachodzi mnie tutaj na całej klatce, mam gorący, nieprzyjemny, taki pulsacyjny ból. Na klatce i na plecach. Na skórze, a nie w klatce. Tylko to jest tak gdzieś jakoś na, na zewnątrz. Nie mam jej czerwonej i nic mnie nie boli, jak dotykam, tylko jak kichnę, to mnie po prostu... To jest szale, szalenie wielki ból, więc staram się pilnować, jak mnie swędzi nos, po prostu unikam e, kichania. Ale to też już chyba e, częściowo przeszło. Widzicie, słyszycie mnie, jak mówię, yy, minęły trzy, cztery dni i ja się czuję dobrze. I naprawdę, nawet ten pierwszy, pierwsza, pierwsza noc w gorączce nie była jakaś szalenie ciężka. Jak jestem przeziębiony, jak mnie dopada przeziębienie, to ja chodzę zmulony przez ponad tydzień. Jak mam anginę, to mnie bolą uszy, boli mnie gardło, yy, mam gorączkę, yy, nie nadaję się do niczego. No jeżeli ja przeszedłem COVID yy, i tak samo mój syn przeszedł COVID ostatnio, to ja poproszę zamiast przeziębienia, zamiast anginy, którą doświadczam niemalże co roku na zimę, to ja poproszę kowida. I tak zupełnie szczerze, z serca muszę Wam powiedzieć, że w całej tej sytuacji, gdzie mamy dzień zagłady, trupy na każdym rogu, ja jestem w ciągu tych trzech lat teraz w momencie najszczęśliwszym. Jestem mega szczęśliwym człowiekiem. Nadal w Chinach można powiedzieć, że sytuacja jest podbramkowa, że to nie jest normalne życie, ale to będzie już normalne. Myślę, że tak w marcu już będzie spokojnie. No ludzie biegają w maskach, jak nigdy przez trzy lata nie biegali, to teraz wszyscy u nas w Zhongshan biegają w maskach. Jak jeździcie pociągiem, to możecie zobaczyć w ludzi w rękawiczkach, w, w dwóch ma- dwie maski na twarzy mają niektórzy. Yy, mają te shieldy takie z pleksji, yy, osłony. Yy, pokażę Wam, słuchajcie, jak usiadłem, ja wszedłem do wagonu, to widziałem od razu w jej oczach, w oczach jednej kobiety strach. Dlaczego ona się mnie boi? To już jest nielogiczne, dlatego że no, może nie zdają sobie sprawy z tego nadal, że za granicą nie ma pandemii od ponad roku. Ale nadal widzi białego i widzi wirusa. Usiadłem nawet nie za nią, tylko W jej okolicy. Jak tylko usiadłem, to pokażę Wam, bo nagrałem to na film, jak kobieta zwiała na ponad godzinę, nie no gdzieś wyparowała. I choćby na pewno wielu Chińczyków chciało, aby te wszystkie kontrole wróciły, to już nie ma. Nie ma skanowania kodów zdrowia, nie ma legitymowania mnie. Słuchajcie, wcześniej za każdym razem jak gdzieś jechałem, często mam przesiadkę w kantonie obok, żeby jechać gdzieś dalej, czyli jadę pociągiem do kantonu, tam się przesiadam na inny pociąg. Przy takim połączeniu, gdzie mam jedną przesiadkę z jednego miejsca na drugie jadę, to przy takich połączeniach, słuchajcie, co najmniej trzy razy mnie wcześniej legitymowano, albo nawet cztery. Przed wejściem na dworzec kolejowy w Zhongshan, kody zdrowia, paszport, w pociągu, kody zdrowia, paszport, personel, słuchajcie, czytał na głos z mojego paszportu, kiedy ostatnio byłem za granicą, żeby ludzie dookoła słyszeli i nie bali się mnie. Później robię transfer na drugi pociąg, potrzebuję się przesiąść. Też spisywali mnie adres zamieszkania, kody zdrowia. Dojechałem na miejsce, kody zdrowia, zapraszam pana na, na najbliższy posterunek, gdzie pan jedzie, skąd pan przyjechał, gdzie pan spędzi noc. Miałem sytuację, że wylądowałem w jednym mniejszym mieście samolotem i kazali mi zostać w samolocie, Chińczycy wyszli, a ja zostałem jakiś kryminalista, bo nagle się przerazili, że obcokrajowiec przyjechał i musieli wezwać jakąś specjalistkę, która mogła sprawdzić mój paszport. W hotelu mi odmówili dwa razy, odmówili mi zameldowania. Teoretycznie, że to jest jakiś błąd w, w zameldowaniu w systemie i nie ma miejsc, tak? Nie, nie chodziło o to, że nie ma miejsc, tylko chodziło o to, że nie chcieli, aby cudzoziemiec był w ich hotelu, bo może przyniósł ten białas wirusa z zagranicy. Takich sytuacji było masę dotychczas, a teraz wszystko z dnia na dzień po prostu znikło. I najciekawsze jest to, że te wszystkie obostrzenia miały miejsce w Chinach teoretycznie w okresie, kiedy w tym mieście czy w innym mieście mieliśmy po dwa, trzy pozytywne przypadki. Ja nie mówię o ludziach chorych, tylko mówię o pozytywnym wyniku na COVID. Czyli w okresie, kiedy teoretycznie polityka COVID zero trzymała wirusa za jaja. A teraz, kiedy mamy Saigon, kiedy jest dzień zagłady, oni z dnia na dzień po prostu mówią, dobra, zakończymy z tymi obostrzeniami, dobra, już, już zapominamy o tym. I ja się cieszę i mnie to jak najbardziej odpowiada.